No, proszę smacznego.
Nie mam pojęcia.
Co mam pana, panie?
No bo proszę pana, ja bym chciał zapytać, jest jakiś kierownik, coś tego?
Dobra, dobra, ale pan się nie kurwa pulta, dobra? Bo już jest otwarty bar, a pan się tu pulta?
Ale moment, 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 co pani do mnie?
No, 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 co tam pan?
Bo to już będzie w takim razie trzecia skarga na panią, bo tu chciałem zrobić drugą, a teraz będzie trzecia skarga.
Co tam pan startuje? Ale co pan tu...
Jakiś kierownik... Co jakie moment, moment, jakie Jakie Ja nie jestem moment, moment, jakie
No! To po pierwsze, nie pizdy, nie Dobra, stop! Gadka przerwana, co tu
Jakie stop?
Panu się uspokoi.
kurwa pierdolisz? Albo się uspokajasz, albo stąd wyjdziesz.
Słucham, bo ja nie słyszę! Muzyka strasznie głośna. Proszę pana, jakąś kierownika bym poprosił tego baru.
Uspokój się. Jeszcze uspokój się. Uspokój się po pierwsze.
Ale co uspokój się, kobieto!
Ty bo wyjdziesz stąd, kurwa.
Co ty do mnie mówisz spokojnie?
Wypierdalasz z tego baru w tej chwili.
O!
Kurwa.
Hela.
W tej chwili.
O, proszę pani!
Tato drzwi chyba.
Proszę pani!
Co? No co?
Proszę pani! Takie słowa
Wychodzisz z tego baru.
Hela.
do klienta.
Wychodzisz z tego baru.
Hela,
Wychodzisz z tego baru.
Oczywiście, oczywiście.
Wychodzisz z tego baru. Natychmiast.
Oczywiście, proszę państwa,
Drzwi.
Natychmiast.
spokojnie, spokojnie.
Zamknął drzwi chyba.
Ale pani odejdzie od mnie, pani odejdzie od mnie. Jest jakaś ochrona?
Albo idzie pan ze mną porozmawiać, albo pan wyjdzie z tego baru, bo to, co pan odpierdala, to kurwa jest
Nie, ja wychodzę z tego baru, ale pani ode mnie odejdzie. Proszę ode mnie odejść.
Ochroniarz.
Pani już powiedziała swoje.
Chyba interwencja.
Pani już swoje wypowiedziała.
Interwencja? No dobra.
świetnie.
Takie słowa do klienta?
Gdzie pan się
Interwencja? No dobra.
Naprawdę?
człowiek, co burdę tu kurwa robi? Proszę stąd.
Jaką burdę, proszę państwa, spokojnie.
Wyjdź, wyjdź.
Daj mi ja zapłacę.
Burdę za pan jak u siebie kurwa nie u siebie na klubie.
Ale pan to schowa, ja spokojnie wyjdę, proszę pana, tylko proszę mnie oddzielić od tej kobiety.
Proszę iść stąd.
Bo ta kobieta jest dla mnie niezrównoważona i proszę mi ją oddzielić ode mnie, ja stąd wyjdę, na spokojnie.
Ludzie nawet kurwa się nie wkurwia, nie? Pan sobie zaraz kurwa pana oddzielę kurwa kaski kamizelką.
Hela, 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 hela.
Ale pani przestanie takie słowa, proszę pani.
Dobra, czekaj, czekaj, odejdź, odejdź, odejdź.
Uspokój się, no przepraszam.
Słucham panią.
Co pani... Ej, chłopaki.
Lepiej wyjdzie.
No już wychodzę, wychodzę, chłopaki, no spokojnie.
Koniec, cicho już, koniec. Wszyscy się uspokoją.
Już.
Bawimy się i tyle, nie?
No jasne, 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 no ale no...
O to chodzi.
No co się będziesz kurwa pluł? No co się będziesz kurwa pluł?
Wyjdź, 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 wyjdź,
Ale co...
Idź sobie.
wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Nie no, proszę pani, ja stwierdzam fakty, Jakie prół, co pani używa, jakie
Wyjdź, wyjdź, wyjdź,
Idź, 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 idź,
słownictwo podwórkowe? O co pani chodzi?
wyjdź.
Już wychodzę, już
idź.